Od urodzenia mieszkam, żyję i pracuję na tak zwanej ojcowiźnie. A gdzie to, to jest jasna sprawa, że tylko w Dziewulach. Ojciec był kolejarzem i to rzemiosło pochwyciłem po ojcu, tylko w innym kierunku zainteresowania. Z perspektywy czasu życie i szkoła i tamte lata to naprawdę były czymś niezbędnym, co mi dużo pozwala bardziej pat- patrzeć realnie na tą obecną, otaczającą nas cywilizację. Już nie jesteś niewolnicą, jesteś wreszcie sobą, Polsko. Nad głową twoją zajaśniało słońce. Jesteś mojego ty cierpienia więcej niż połowę. Ty, która wiązałaś łzami koniec z końcem. Ty, której wiatr Sybiru smalił twoje lico. Gdzie kulił Moskala dla ciebie kajdany, zawsześ plany układała tam, z Bogu rodzicą. Najpiękniejsza dzisiaj jesteś, Polsko, smutna pani. Ze względu na to, że pracując w przedsiębiorstwie P K P jako czynny pracownik, miałem bezpłatne przejazdy po całej Europie, a zainteresowaniem dla mnie to właśnie były takie miejsca, w którym się można wyciszyć, odnaleźć i może akurat za przyzwoleniem tego ruszyła ta myśl poezji. W skali porównawczej te koleje francuskie T G V to szaleństwo, trzysta piętnaście na godzinę, trochę więcej. No i stamtąd z Irunu się przejeżdżało Na, na tak zwane Intercity, to pociągi już portugalskie, gdzie na stacji Fatima się zatrzymywałem. Od tej stacji dwadzieścia osiem kilometrów miasteczko Fatima, bo kiedyś stacji kolejowej Fatima nie było. Zawsze sam czysty brulion i co tam, jakie myśli się na, napotkały, to się, prawda, tym posiłkowałem, miałem satysfakcję i w, i w domu w ramach chałtury to dzisiaj mogę sięgnąć i sobie powspominać tamten czas i tamte lata. Mnie wystarczyły mapy międzynarodowe. W Mostostalu, w Świetlicy na dole powstawał Międzyzakładowy Komitet Strajkowy. Na tym, na tym zebraniu nie byłem założycielskim. Na każdy siedlecki zakład był jeden głos. No i okazało się, że bez obecności moim na, na zebraniu zobowiązali mnie do prowadzenia tego, tego komitetu strajkowego. Nie trwał on dużo, bo za, za bliski czas wyskoczył stan wojny i już, już powstały inne zasady gry. Zerem byłbym i będę zerem, jeśli bym inaczej miał w swoim pomyślunku. Każdy z perspektywy czasu wyciągnął wnioski. Łatwiej by mi było na przykład dzisiaj, nie wiem na jaki temat, ale napisać cztery pięć kolejnych wierszy, aniżeli siąść, liczyć, ile ich mam. Żeby człowiek po, po, po iluś tam latach nie żałował, że, że niepotrzebnie szedł z tej drogi czy z innej drogi, a jeśli ją wybrał, pielęgnuje, kształtuje, to to jest największy dobrobyt i największa frajda życia. Trzeba było mieć ciąg, satysfakcję, przyjemność. Przychodzi jakiś moment, schodzi się z roweru, siada się w przyjezdni, dwa słowa się napisze i za tydzień będę wiedział, czego temat dotyczy, na ile, na ile zwrotek i tak dalej. I mam bardzo dużo pozaczynanych, do których coraz trzeba będzie zajrzeć, uzupełnić, a nad niektórymi się zatrzymać, bo jeszcze nie przyszła ta myśl, która, którą bym uważał za stosowną.
No, dzień dobry. Dzień dobry. Lepiej późno niż wcale. W pierwszej kolejności mam nadzieję, że to mój kolega to kupił, wynalazł i mamy nadzieję, że to jest to.
Taśma tak była zdarta, że mówię, będę próbował nasączać, żeby coś z tego wyszło.
Aha. No ale to jest to, czy nie?
To
To pewnie.
przy tych warunkach doszedłem do stu sześćdziesięciu w górę. To te dwa betony duże, to w sumie mają sto piętnaście kilogramów. To jak się szykowałem do Orzysza, to pamiętam, bo sobie w zeszycie zapisałem dwanaście razy za głowę i do góry. To była normalna, normalna szopa, gdzie krówka tu stała, coś tam jeszcze, czy świniaki, a później to zostało skasowane, a mnie pod sufitem szmery. Nie umiem odpowiedzieć, żeby aż w ten sposób. To jest tak czytelne urządzenie. To jest miniatura siłowni. Miałem brata starszego, cztery lata. Ojciec z matką od wojska uratowali. Był taki pułkownik Wrzesiński w W K R-ze Siedleckim. A dla mnie nie mieli pieniędzy i ja widziałem, że coś przede mną się szykuje. I żeby, żeby prawda, się do tego wojska w jakiś sposób przygotować, to piłowałem z półtora roku ciężary. Jestem w początkowej służbie w wojsku, a cały Orzysz rozplakatowany, zimowe mistrzostwa garnizonu Orzysz w podnoszeniu ciężarów. I ja chciałem pójść na te zawody, a mnie taki pułkownik mówi: chłopcze, dziesięć lat będziesz w cywilu, a z nas się będą śmieli, że taka oferma tu była. Na siłownię nie chodziłem, nikt mnie tam nie znał. I jak przyszło pierwsze zgłoszenie do pierwszego podejścia, a ja mówię, jakie zgłoszenie? A oni mówią, chłopcze, co ty wiesz o, o ciężarach, jak ty nawet nie, nie umiesz zgłosić? I jeszcze raz mnie pyta. Mówię, temat krótki. Ostatni skończy, ja zaczynam. I tak było. I od razu poszło aż, aż do tego dyplomu. Różnie ja określam poetów.
Ludzie, którzy mają fury pieniędzy, chcą błysnąć i nieważne, że pójdą, pójdą takie czy inne egzemplarze w krótkim czasie na przemiał, byleby wejść na plan. Były lata, długie lata, kiedy nawet przed dziećmi i żoną się ukrywałem, żeby oni się mnie nie krępowali i żebym nie dał plamy, że coś tu nie tak w środowisku, w którym mieszkam, żyję i obcuję, że tego typu zainteresowanie człowieka, który żadnych wysokich uczelni nie, nie znał i nie zna. Duchowy spokój, a przede wszystkim, a przede wszystkim trzymać się swoich zasad językiem teologii.
Panie Tadeuszu, jak to jest mieć osiemdziesiąt lat i, i być w takiej formie, jak to można osiągnąć?
osiemdziesiąt.
Przecież pan jeździ do Zbuczyna, na każde wezwanie wójta pan przyjeżdża rowerem. Ile razy w tygodniu pan jeździ rowerem?
Różnie, różnie, nie ma recepty, ale przed ludźmi się chowam, żeby nie powiedzieli, że szmery pod sufitem.
Haha, no tak. Z czego pan wenę łapie? Przecież pan tysiąc, tysiące wierszy pisze rocznie.
Róż, różnie bywa, nikt tego dobrze, że nie widzi, bo jestem tu pustelnikiem i samotnikiem, ale przychodzi taki moment, że pierwsza, druga w nocy, jak ja kładę się spać i zawsze jakaś kartka czysta, jedna albo dwie i długopis. Bo jak na przykład obudzę się po pierwszej, to czasem bywa tak, że trzy czwarte wiersza na pamięć wiem, co mi się śniło. Wyrzucić wszystko to, co we mnie drąży, nie daje spokoju i dokonać bilansu. I, i moje pierwsze odezwanie i określenie, że nie nazwę to ani książka, ani tomik. To będzie mój testament, który składam przed Bogiem i Ojczyzną.
Tak zupełnie szczerze. Wspólnota samorządowa to jest wspólnota, to są ludzie.
Tak.
I są ludzie, którzy dziś pracują, są ludzie, którzy dziś chodzą do szkoły, studiują, a są ludzie, którzy mają niesamowite doświadczenie, mają talenty i trzeba z tego doświadczenia i z tych talentów skorzystać.
Jestem.
Jestem, więc dokończę tylko myśl, to jest nasz obowiązek, żeby naszych mieszkańców w taki sposób dowartościowywać i, i czerpać z ich dorobku.
A z nami pozostanie Jasnogórska Święta. Otrze nam krwawy pot, pozrywa kajdany Aby wyrzec do każdego wytrwaj, cię pamiętam, bo nie zdradzi, trwa do końca z nami, najpiękniejsza pani. Niechaj wszystko się przemiele w Judaszowym młynie, a im w spadku niechaj nasza miska roztrzaskana, plewy im za pokarm damy w masonerii gminie. I nie będziesz już ojczyzno, jak chcieli w kajdanach. Chłopcy moje, kto żyw, w wierze i nadziei, że pańskie jeszcze słonko w oczy nam zaświeci, a piekło wnet pochłonie ojczyzny złodziei, bo oni mi są tyle warci, co jesienne śmieci. Cieszmy się tym, co jest. I zawsze sobie stawiam wysoko poprzeczkę, że jeśli w kalendarzu naszego życia w każdym tygodniu jest jeden piątek, to on coś znaczy. A jeszcze bardziej znaczy, jak w tygodniu cztery, pięć piątki są, wtedy się docenia, kim jest Bóg i ojczyzna.